Cześć, witajcie, z tej strony MotoFan kropka P L. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać niskie obroty w ogarze. Ustawiłem sobie właśnie niskie obroty. Jakby ktoś się chciał spytać, jak to zrobić, to tutaj na gaźniku mamy takie trzy śrubeczki i ta środkowa ze sprężynką, nią się reguluje obroty. Jak kręcicie w prawo, czyli tak, no to zwyższacie obroty, a jak w lewo, to zniżacie. Ja sobie dzisiaj ustawiłem. No i ważną rzeczą jest to, że jeśli chcecie ustawić niskie obroty, to musicie to robić na gorącym silniku. No i cóż, odkręcam kranik. No i ogar jest ogółem zimny, bo jeździłem nim przed tym, co odrabiałem lekcję. W ogóle nie mówiłem wam, że jest kopka zepsuta sprężyna, ale będzie remont silnika robiony. Dobra, kopiemy. Niskie obroty są ustawione tak, żeby też nie miał ich za niskich, bo to jest niezdrowe dla silnika wysokoobrotowego. Ustaw- no i to polega na tym, że musicie ustawić tak, żeby po prostu go nie trząsło na tych niskich. Wtedy jest dobrze. O, coś mi tak ostatnio przerywa, trzeba świecę wyczyścić.
A więc to było na tyle. Yy, odcinka z ustawienia obrotów może będzie niedługo. Na razie mi się nie chce nagrywać. No i nie mam za bardzo też czasu. Ale jeśli chcecie taki zobaczyć, no to zostawcie pod tym odcinkiem z jedenastu łapek w górę. Więc to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję wam za sześćdziesiąt trzy suby. Cześć!